Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj mówiące pióro od firmy Clementoni, w którym znajdziecie aż pięćset pytań i sześćdziesiąt zadań, na które będziecie musieli poprawnie odpowiedzieć. W zestawie znajdziecie bardzo dużo takich dwustronnych, kolorowych kart. Jak widzicie, są one bardzo ładne, przyciągają uwagę. No i oczywiście znajdują się na nich różne zadania. W zestawie znajdziecie także pióro. Pióro jest elektroniczne. No i w miarę jak będziemy odpowiadać na nasze zadania, przyciskając pióro do czarnych kółeczek, a będzie ono mówiło, czy mamy rację, czy nie. Na przykład pierwsze zadanie. Mamy tutaj prawie pięćset pytań w całym zestawie, w tym sześćdziesiąt zadań. No i tutaj mamy pierwsze zadanie z numerem jeden. Znajdź kolor czerwony i niebieski. Najpierw spróbujemy od złej odpowiedzi. No i usłyszeliśmy, że faktycznie jest to odpowiedź zła. Spróbujmy na kolorze niebieskim. Pióro się rozświetliło i jeszcze mm, usłyszeliśmy fajny dźwięk.
Well done!
To samo przy kolorze czerwonym. E, nasze zadania podzielone są na różne, em, kategorie. Rozpoznawanie kolorów, obserwacja, kojarzenie, wymiary, orientacja, zwierzęta, liczby, pierwsze dodawania, odejmowania, litery i, e, na końcu jeszcze język angielski, więc mamy tutaj mnóstwo różnych kategorii. No i tak na przykład możemy sobie wziąć tutaj pory roku. No i musimy, e, zgadnąć, które z elementów kojarzą się z wiosną. No to na pewno kwiaty
Well done!
i pewnie motylek.
Yay!
A jeśli wciśniemy iglo, no niestety dostaniemy, mm, informację, że nam się nie udało. No i po drugiej stronie również mamy pory roku, pory roku, czyli lato i zimę. E, spójrzmy na jakiś przykład dodawania i odejmowania. E, odejmowanie osiem odjąć siedem,
Well done!
dwanaście odjąć dziesięć.
Yay!
E, no i, mm, w ten prosty sposób Wasze maluchy mogą, em, nauczyć się, mm, pierwszych zadań matematycznych, liter, różnych łamigłówek. Tutaj mamy na przykład labirynt, więc to nie jest tylko nauka, ale także mnóstwo fajnej zabawy. E, no i końcowy, em, Element to oczywiście nauka języka angielskiego, co uważam za duży plus, e, ponieważ tutaj będziemy zaznaczać, która forma jest poprawna. Oczywiście chodzi o kolory, no i czy purple, czy purply. E, oczywiście pierwsza odpowiedź jest
Yay!
prawidłowa. Dodatkowo e, konkretne kolory są niedaleko faktycznych kolorów, e, co na pewno ułatwia naukę e, naszym urwisom. Zestaw mówiące pióro bardzo mi się podoba. Nie, ma, nie tylko mamy tutaj zadania do wykonania edukacyjne, ale także mnóstwo zabaw. Jestem pewna, że waszym najmłodszym również przypadnie ono do gustu, a przy okazji będziecie się bardzo fajnie bawić. Jeśli chcielibyście mieć takie pióro w swojej kolekcji, wejdźcie do naszego sklepu na megadyskont kropka p l.